Odkąd je porwano, nigdy nie śpię w nocy i nasłuchuję odgłosów nadciągającej tragedii. Gałązek strzelających pod stopami, szeptanych wołań. Leżę i zastanawiam się, czy moje dzieci mnie pamiętają, czy przypominają sobie, jak je tuliłam i śpiewałam piosenki do ich małych uszu. Zabrano je nocą, jakby były zdobyczą sowy. Wyrwano z posłań ostrymi szponami. Syna i córkę wetknięto pod skrzydła i zaniesiono do nowego plemienia. Zmuszono, by zapomnieli o własnym ludzie i matce, która je urodziła. Moje ciało czuje się jak pusta rzeka, żadnych ryb, żadnej wody. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny marcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Mam dzisiaj dla Was, kochani, kawał fascynującej historii. Historii prawdziwej na dokładkę, naszpikowanej taką ilością ciekawostek, że głowa mała. Przeniesiemy się dzisiaj na ziemię dzisiejszej Kanady i północnych Stanów Zjednoczonych. Wiek XVII, czas tak zwanych wojen bobrowych, zwanych również wojnami irokeskimi. Wszystko zresztą Wam za chwilę wyjaśnię, wszystko stanie się jasne, ale przede wszystkim przed nami fascynująca, intrygująca opowieść. Wstrząsająca opowieść z wielką wojną w tle, o kobietach z plemion Algonkinów, które musiały dokonać tych największych poświęceń i stały się największymi ofiarami owego konfliktu. Przed Wami Córki Klanu Jeleni, autorki kanadyjskiej o rdzennych korzeniach, czyli Danielle Daniel. Wstrząsająca powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem MOVA. To jest opowieść o wielkim poświęceniu, o tragediach kolonializmu, ale przede wszystkim o tej wielkiej historii, która nigdy nie jest taka, jakbyśmy tego oczekiwali. Co więcej, wciąż rezonuje po tych wszystkich latach. Jest rok 1657. W kanadyjskiej osadzie Trois-Rivières nad rzeką Świętego Wawrzyńca znów trwa liczenie strat po kolejnym ataku Irokezów. Ich kolejne krwawe najazdy na okoliczne osady zabierają życia nie tylko francuskich kolonizatorów, ale również sprzymierzonych z nimi plemion Algonkinów. Marie należy do jednego właśnie z takich rdzennych plemion. Jest córką klanu Jeleni. Irokezi porwali jej syna, porwali jej córkę, zabili jej męża. Teraz ona musi poświęcić siebie, nie ma innego wyboru. Musi ratować przyszłość swojego plemienia, tak jak inne kobiety klanu. Poślubia więc jednego z francuskich osadników i od tej pory jest tego świadoma. W żyłach jej potomków będzie płynęła ich krew.
Wojny bobrowe, zwane również w historii wojnami irokeskimi. To seria konfliktów, krwawych najazdów, potyczek, których początek sięga mniej więcej pierwszych lat XVII wieku, a który trwał ponad 100 lat. Uczestnikami owego konfliktu są rdzenne plemiona Irokezów, zrzeszone w Konfederacji Irokeskiej, które stają naprzeciw osadników francuskich i zrzeszonych z nimi plemion Algonkinów i Huronów. Podłożem konfliktu stał się handel skórami bobrów, stąd zresztą nazwa wojny bobrowe. Handel skórami bobrów, który był niezwykle opłacalny, który przynosił fortuny tym, którzy kontrolowali dostęp do wybrzeży zarówno rzeki Świętego Wawrzyńca, jak i potem wszystkich okolic Wielkich Jezior. Irokezom zależało, by powiększać swoje terytorium w nieskończoność. Tym samym stworzyliby rdzenny monopol na skóry właśnie, już nie tylko bobrowe, i mogliby powiększać swoje bogactwo. Grabili więc kolejne ziemie, wymordowywali nie tylko kolonistów i traperów, ale również inne rdzenne plemiona. Zabijali mężczyzn, natomiast dzieci, te mniejsze, jak i kobiety, porywali. Dzieci były niejako adoptowane przez nich, dopasowywane do plemienia, stawały się jego członkami, miały zapomnieć o rodzinnym plemieniu. Natomiast kobiety, szczególnie te młodsze, czyli dziewczynki, również stawały się żonami i członkiniami plemienia, inne natomiast stawały się niewolnicami. Ofiary Irokezów znikały na zawsze, nie było już szansy powrotu. Jeżeli wybrały inaczej, czekała na nich jedynie makabryczna śmierć. Wojny irokeskie, cały ten konflikt to jest ogromnie istotne tło dla wydarzeń z Córek Klanu Jeleni i dla ukazania tego, jak wielkimi ofiarami były tutaj kobiety z plemion Algonkinów. Danielle Daniel rzuca nas w sam środek tej wojny. Mamy rok 1657, mamy połowę wieku. Już pierwsza scena tej powieści ukazuje nam ten ogromny konflikt wewnętrzny naszej bohaterki i to stawkę, o jaką toczy się tutaj walka. Z jednej strony mamy Irokezów. Zamordowali jej męża, porwali syna, porwali córkę. Jej plemię traci krew. Oni tracą kolejnych ludzi. Tym samym słabną. Słabną z każdym kolejnym atakiem. Ich kultura wymiera. Z drugiej zaś strony mamy kolonistów, osadników francuskich i idących za nimi jezuitów, ich kościół. Jezuici, nawracając rdzennych mieszkańców na swoją wiarę, tym samym również obiecują im ochronę, obiecują spokój. Co się dzieje? Algonkini tracą swoją tożsamość. Bez względu na to, w jakim kierunku się obrócą. Z jednej strony Irokezi, z drugiej strony francuscy osadnicy. Kobiety plemienia natomiast, czyli właśnie kobiety z klanu Jeleni, zdają sobie sprawę, że teraz, po tym wyborze, Ich potomkowie będą nosili w sobie zarówno krew ofiar, jak i najeźdźców. Będą wiecznie rozerwani. Tylko od przewrotnego losu zależy, czy uda im się zachować rdzenne tradycje, czy będą musiały wyrzec się swojej przeszłości na zawsze. Jak widzicie, konflikt zaszedł już zbyt daleko. Algonkini stracili zbyt wiele. Teraz mogą jedynie próbować przetrwać. Danielle Daniel pokazuje ten tragiczny konflikt, pokazuje to osaczenie, ten moment, kiedy trzeba utracić świadomie cząstkę siebie, by móc po prostu istnieć dalej. To jest bardzo realistyczny, bardzo niejednoznaczny, bardzo szczery obraz epoki i tamtych wydarzeń i tym samym Córki Klanu Jeleni Danielle Daniel są tym bardziej lekturą wartą uwagi, tym bardziej wstrząsającą. Autorka stworzyła w tej powieści ciekawe, skomplikowane, skonfliktowane również wewnętrznie postacie. W Córkach Klanu Jeleni nic nie jest proste. Nic nie jest tu ani czarne, ani białe. Historia zresztą niejednokrotnie udowodniła nam, że to właśnie w szczegółach, w tych odcieniach szarości kryją się odpowiedzi. Tym bardziej w historii tak przejmującej, jak powieść Danielle Daniel, która w tej właśnie opowieści zamknęła tak naprawdę część swojej własnej rodzinnej historii, swoich własnych rodzinnych dziejów. To ona jest potomkinią Marii. To ona nosi w sobie jej krew. I to jej właśnie teraz przyszło oddać głos tym kobietom, które przed wiekami oddały cząstkę siebie, by ona dzisiaj mogła o nich mówić, mogła je wspominać. Ich opowieść natomiast niesie ze sobą nie tylko ogrom wzruszeń, który jest zamknięty w tej powieści, ale również ogrom wiedzy, która jest tak bardzo dzisiaj potrzebna. Tę wstrząsającą, porywającą powieść Córki Klanu Jeleni, Danielle Daniel, możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem MOVA. Natomiast pytanie konkursowe brzmi, z czym lub z kim kojarzy Wam się Kanada? Z czym lub z kim kojarzy Wam się Kanada? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Co więcej, pamiętajcie, że na pytanie konkursowe możecie odpowiadać pod postem na blogu. Wojny bobrowe, wojny irokeskie. Absolutnie temat fascynujący, pasjonujący, na który trafiłam kilkukrotnie zupełnie przypadkiem. Słuchajcie, po raz pierwszy trafiłam na temat przy okazji poszukiwania materiału do mojego artykułu o Wendigo, który pisałam przed laty, a który potem wykorzystałam również w naszym materiale bezsennym właśnie, dlatego że Wendigo pochodzi właśnie z wierzeń Algonkinów. I stąd wiedziałam co nieco o ich kulturze, wiedziałam również o tym, że są jakby zjednoczeniem wielu pomniejszych klanów i tworzą jedną grupę właśnie rdzennych plemion. Potem przypadkiem również przy okazji przygotowywania materiału o zjawie, na podstawie której powstał film z Leonardo DiCaprio, który również było na faktach oparte. Również przy okazji czytania jakichś ciekawostek o ostatnim Mohikaninie, gdzie również pojawili się Huroni, którzy są zjednoczeni z Algonkinami właśnie w wojnie przeciwko Irokezom. Słuchajcie, temat jest pasjonujący, niesamowity, bardzo głęboki i niejednoznaczny, jak sami widzicie. Ten konflikt, to rozerwanie kobiet Algonkinów tutaj, to jest ogromnie poruszające zagadnienie. Być rozerwanym pomiędzy byciem całkowicie pochłoniętym przez te plemiona irokeskie, utracenie swojej tożsamości na rzecz innych plemion lub utracenie swojej tożsamości na rzecz osadników. Jak w ogóle to pogodzić, jak dokonać takich wyborów, jak pogodzić się z tym, że dzieci właśnie będą w sobie nosić i krew najeźdźcy, i krew ofiary. To jest coś zupełnie niepojętego. Ten dramat, ten konflikt, tę tragedię właśnie zawierają Córki Klanu Jeleni, ale jednocześnie, tak jak mówię, tutaj jest wiele odcieni szarości i nic nie jest jednoznaczne. Przekonajcie się zresztą sami, powieść niezwykle, niezwykle porywająca i pozwalająca zgłębić jeszcze temat o wiele <laughs> głębiej, do czego Was serdecznie zachęcam. Zachęcam Was również do poczytania sobie o tej powieści na blogu Wielkiego Buka, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!